Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rafta. Dokładnie tak, ja jestem oczywiście Edzzi, a ciebie, widzu, proszę, abyś zostawił łapkę w górę oraz suba na kanale, ponieważ lecimy do dziesięciu tysięcy subskrypcji. Dokładnie tak, jesteśmy sobie w kolejnym odcinku z Rafta. Jak słyszycie, mój głos nadal nie jest za super generalnie, ale jakby mogę nagrywać, więc jest git. Muszę się napić w ogóle, bo tu, bo tu się duszę, no i kurde nieładnie, muszę sobie więcej wody ogarnąć. No i generalnie co w dzisiejszym odcinku? Jesteśmy sobie oczywiście przy tej wysepce, na której os-, przy, przy której ostatnio oczywiście skończyliśmy sobie odcinek i dzisiaj na tą wysepkę się oczywiście udamy. Generalnie będę sobie popijał też herbatkę. A, dobre. Aby oczywiście, kurczę, moje gardło było jak najbardziej sprawne, bo kurde niestety nie jest najlepiej, ale jest w miarę git. Jak widzicie, też tutaj trochę pozdobywałem, tu w ogóle mi się przepala metal tak swoją drogą. A no i, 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 i co? I w sumie no to, no to chyba, chyba tyle, no nie z tych rzeczy. Tutaj trochę rzeczy pozdobywałem generalnie, aby sobie e, normalnie je tutaj mieć. E, musimy sobie generalnie opróżnić ten cały ekwipunek, żebyśmy mieli miejsce, jak się udamy na tą wysepkę normalnie. <clears throat> Co my tu jeszcze mamy? Tu jeszcze mamy to i to. Dobra, no i w sumie spoko. Wypełnij słodką wodą, normalnie napijemy się jeszcze raz. I jeszcze jakieś jedzonko by się przydało normalnie. Jeszcze przydałoby się surowe mięso z rekina. Może być w sumie, może być. Tylko mi się musi upichcić. A w tym czasie to może kokosa se zjem. Normalnie, pa, kokosa se zjem. I myślę, że kokos to też nie jest najgorsze rozwiązanie normalnie. Ale generalnie poczekamy, aż nam się tutaj to oczywiście zrobi. Tutaj sobie umieścimy deski. Mm, I weźmiemy sobie to jedzonko i udamy się na oczywiście wysepkę. Tylko musimy poczekać, aż nam się to oczywiście tutaj ogarnie wszystko, więc jakby no, no problem, no problem, jakby poczekam, nie ma problemu, ja se poczekam, no problem. Yy, dobra, tu jeszcze mamy ananas, to ananas też możemy sobie zjeść. No i czekamy, aż to się nam tu ogarnie, dobra, a tu się też robi, tu się też robi, tutaj mamy złożone i tutaj co? I tutaj do odbiornika brakuje nam układu scalonego. Pytanie, gdzie jest układ scalony? Czy ja jakkolwiek mogę zrobić tutaj układ scalony, czy też kurczę nie? Nie wydaje mi się chyba, chyba że już tu gdzieś mogę zrobić, bo już go na przykład sobie wcześniej ogarnąłem. Tu mamy płetwy w ogóle, to sobie bym chciał ogarnąć. A tutaj, właśnie, tu mamy układ scalony i w sumie za dużo rzeczy do niego nie potrzeba, więc jakby będziemy sobie go mogli ogarnąć. No problem. Nie mamy desek. Halo, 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 halo. Gdzie są moje deski? Gdzie są moje deski? Gdzie są moje deski? Nie mam desek. Oh shit. No to musimy się udać na wyspę.
Musimy się udać na wyspę. Normalnie musimy z wyspy pozyskać jakieś deski, bo jakby, jakby inaczej to ja to ciężko widzę. Tylko pytanie, gdzie tu są jakieś drzewa, które mogę niszczyć, bo jak trochę na razie żadnej nie widzę. Tu mamy... Mamy jakiś domek w ogóle, tak swoją drogą. Hej, chodź tu! Dobra, nie chcę mi się gonić. Dobra, co my tutaj mamy? Co to jest? Otwórz. Aha, tu możemy kup, sprzedaj. Aha, możemy sobie kupić. Aha, aha, okej, jakby, jakby, jakby spoko. A tutaj co? E, to nie mogę otworzyć, to mogę otworzyć. Co my tu mamy? A, aha, okej. Mamy jakiś pakunek. E, co w pakunku potrafisz flaga. Okej. Bardzo się z tego powodu cieszę. E, tu mamy drzewko do zniszczenia normalnie, proszę bardzo. Proszę bardzo, drzewko do zniszczenia. Pyk. I super, dobra, możemy sobie to zjeść. Bo póki co i tak zbytnio jedzenia niestety nie mamy. Ale dzięki temu, że pozyskaliśmy te pięć desek, wrócimy sobie teraz na wysepkę. A przepalimy sobie to do końca i generalnie jak sobie to przepalimy, e, to wrócimy i zaczniemy typowo eksplorować tą wyspę. Rekin, zostaw mnie. <laughs> Dobra, pyk, pyk, pyk. Tutaj się nam kolejna sztabka metalu przepaliła. Bardzo się z tego powodu cieszę. Jeszcze będziemy potrzebować tam do tego układu scalonego sztabki miedzi, ale to jakby na spokojnie. Wszystko. Ty, lujcu, ty, zostaw moją tratwę w spokoju. Nieładnie tak się zachowujesz, pan. <laughs> E, dobra, o, podnieś ugotowany rekin, super, zjedzmy sobie rekina i będziemy mieli generalnie dużo jedzenia, więc bardzo z tego powodu się, kurczę, cieszę. E, pytanie, tu jest mój młot budowlany, bo musimy tutaj niestety naprawić sobie, no właśnie, dobra. Naprawione, super wszystko, super hiper, y, śruby tu, a no i, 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 i to możemy dać tu i w sumie, czekaj, to tu, a liście damy tu, normalnie, bardzo, bardzo spoko. Dobra, więc jako, że nam się to wszystko ogarnęło, to lecimy sobie oczywiście na wysepkę. I teraz tak, co my na tej wysepce będziemy sobie mogli ciekawego znaleźć? Chodź tu! Dobra, nie złapię tego kuraka. E, na pewno wiem, że będziemy tu mogli znaleźć ptaszora. To już jestem pewien, że tu będzie wielki ptaszor, który nas zaraz będzie chciał zniszczyć. To jakby, to już wiem. E, to, to pamiętam. E, ten ptaszor będzie gdzieś tam. No. A więc ja bym polecał tego ptaka unikać generalnie, jakby, jakby to jest taka czysta, czysta sugestia, żeby, żeby unikać tego ptaka, bo ten ptak to taki, wiecie, to taki trochę niemiły jest.
Yy, nie, żółtego kwiatu nie potrzebuję, tych drzew i tak skopać nie mogę. No musimy się udać gdzieś, gdzie będą jakieś drzewa do skopania typowo. Bo mi tu zależy na drewnie. O, i leci ptaszor i dzik! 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 Zostaw mnie! Leave me alone! A! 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 Zostaw mnie! Nie! Zostaw! Nie! O! O! Wow! A ja cia, a cia, a cia, a cia, ja pierdyla! Jo, ty kurde, dobra, niech się teraz tylko zre... O, i leci ptaszor. Widzicie ptaszora? Ja widzę ptaszora. E, dobra, mm, to może tak, może ja się wrócę na tratwę, zregeneruję się jeszcze i wrócimy zaraz i pójdziemy pokonać tego ptaszora. Jakby e, do ptaszora by się w sumie łuk przydał, ale, ale łuku nie mamy. Dobra, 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 tu się nam miedź ogarnęła, dobra, tu miedź deska w ogóle. A gdzie była miedź? Gdzie była miedź? Przepalona miedź? Nie mamy nigdzie, dobra. Okej, okej. To sobie tu w takim razie zostawimy. <clears throat> I póki co, no poczekamy, aż to nam się tu jeszcze ogarnie. I w sumie powoli zbliża się noc. Pytanie, czy ja mogę jakkolwiek zrobić jakiś łuk czy coś. Łuk i strzały. Będziemy potrzebować desek trochę z tego, co widzę. Dobra. E, maść z pnącza gdzieś tu była. I śruby też gdzieś tu były. Potrzebujemy jeszcze dwie deski. Okej, okej, okej. To sobie to tam ogarniemy na spokojnie. Trzy deski jednak, ale... No ale dobra, potrzebujemy jeszcze tylko deski ogarnąć. Strzały gdzieś miałem. Gdzieś tu te strzały robiłem. Sześć strzał mamy. A żeby zrobić, potrzebujemy plastik. Plastik, plastik, plastik. Okej, tu jest plastik. Dobra, to jeszcze zrobimy sobie strzały w takim razie. Dobra, mamy to i będziemy potrzebować jeszcze tylko drewna. Okej, dobra, chill, spoko. Ogarniemy sobie na, na spokojnie. Bo niech mi się to przepali, przy okazji robi się noc, więc ja sobie pójdę spać, żebyśmy mieli normalnie następny dzionek bez problemu. Przy okazji normalnie nawilżamy gardło. Skoczę sobie spać, tylko no na razie jeszcze nie mogę. Mamy mięsko gotowane, sobie zjemy normalnie. Dobra, tu sobie poodkładamy te rzeczy, które tam jeszcze jakoś powpadały. No i to sobie zostawiamy, ruda, metali, dobra. Super, halo, ja chcę iść spać. Okej, tu w ogóle nam się trochę niszczy już nasza broń. Dobra, może żadnego dzika kolejnego nie spotkam. Daj mi spać. No, no i widzicie, no już jest noc, a i nie dadzą mi spać, no nie? No i skam. O dobra, mamy rano, idziemy A w takim razie lecimy. A, tylko jeszcze drewno potrzebujemy, żeby ten łuk zrobić. I będzie wszystko git, you know, będzie wszystko git. Dobra, tu mamy drzewko, więc sobie to drzewko szybko skopiemy. I będziemy mieli normalnie deski. Dobra, pięć, jeszcze, jeszcze to drzewko i będziemy mieli wszystko, co potrzeba, więc będzie git. Będzie git naprawdę. A, dobra. I łuk mieliśmy zrobić, łuk. Dobra, mamy łuk, super. Teraz jak to się z tego strzela? Ptaszor! Ptaszor, uciekaj! Dobra, anuluj. I co? I tam koziołek jakiś chodzi po górze. A, dobra, ptaszor jest tam, ptaszor jest tam. I on dostał jedną strzałą, to na pewno widziałem, że on dostał. Dobra, póki co w takim razie my się możemy wychylić trochę. I skoczymy se tu. O, co tu jest? A co my tu mamy? Aha, piasek. Dobra, ale nie mam łopaty ze sobą, więc piasku na razie typowo nie zdobędę. Tu jeszcze ewentualnie mamy co? Też piasek, też jakieś grzyby widzę. Więcej piasku, więcej grzybów. Grzybki sobie mogę wziąć, bo sobie mogę zjeść zawsze w każdym momencie. Proszę bardzo. A tu coś jeszcze będzie? Czy tu nic nie będzie? Ptaszor! Leave me alone! Kuźwa, ptaszor, jak ja cię zaraz tam... Ja cię dojadę, ptaszor. Dojadę cię, ptaszor. Tam zaraz dojadę, bo ja się tam zaraz przejdę. <laughs> Dobra, czekaj. Yy... Ja się przejść do tego ptaszora, ale trochę, trochę nie ma jak. On se tam kozioł kuje i teraz pa jakiego mu hita zawalę. Pa na to. Pa jaki teraz będzie perfect hit. Ja wam mówię, teraz za stówę. Headshot. Ciu! Dobra, dupa. Yy, nie umiem strzelać. No dawaj, ptaszor, strzelę cię. A. Dobra. Y, tu co jest? Aha, okej. Okej, okej. Ja tego ptaszora chcę załatwić, no. Bo on mnie prześladuje. Gdzie on se poszedł? A widzę cię. Nie wiem, jak skutecznie dostał. A gdzie on teraz znikł? Halo, pta, panie, pa, pa. Kurde! Ptaszor, bo ci lutnę. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra, na razie mnie nie trafię, ale ja bym chciał trafić go. Ten ptaszor mnie denerwuje. Ja się tak nie chcę bawić, a nie ptaszor. Ara. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Panie ptaszor, ile on ma życia, ty? Bo ja już go tyle razy trafił, a no nadal żyje. Ja się nie zgadzam, halo. A no już nie mam amunicji, no i widzicie. I tak to się właśnie kończy. Przyszedłbyś tu, że ptaszor. Dobra, jeszcze mam jedną strzałę z tego co widzę, okej. Ptaszor, chodź tu. Aaaa! Ptaszor. Ja! Halo! On w ziemi leciał! Eee! Tak się nie robi! Dobra, cze, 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 cze. Kur... Zepsułem. Dobra, nie szczeruj mnie już tam, no. No tego ptaszora będzie ciężko pokonać póki co, jak widzę.
Chociażbyśmy musieli, czekaj, jak on by gdzieś tam wylądował se, wtedy byśmy mogli go jakkolwiek pokonać. Z tego co widzę. A póki co, ja bym musiał se uciec stąd. Tak szybko dosłownie, o. I teraz byśmy se poszli gdzieś tu. Da, powiem wam, że ten ptaszor jakby on do pokonania jest i te sprawy, ale, ale you know, jakby, no, no, nie chce mi się z nim walczyć. O, czerwone porzeczki, proszę bardzo. Tu jesteśmy w miarę bezpieczni, bo ten ptaszor głównie tam lata, tego co tak widzę. Dobra, więc ja se drewno tu na spokojnie pozbierać mogę. To najważniejsze, bo mi tu na drewnie zależy. Ja tu przyjechałem na wykarczowanie lasu, bo mi tu na drewnie zależy. Co my tu mamy? Co to jest? E, szkło. A, szkło, ciekawe. Dobra, tu nic ciekawego nie ma. Dobra, tam żeśmy wszędzie byli. Tam żeśmy byli, tam żeśmy byli. Dobra, dobra, dobra. A, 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 a jeszcze tam nas nie było. Okej. Okay. To jeszcze się tam musimy udać w takim razie. I, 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 i no tylko, że tu jest ten ptaszor zaś, no nie? Pan, pan, pan ptaszor, no nie? Zdenerwowany. Spokojnie, panie ptaszor, ja ci nic przecież nie zrobię. Ja nie jestem zły. Ja ci nic nie zrobię. Nie wiem, jaki był mój poprzednik, ale ja ci nic nie zrobię. Panie ptaszor! A, naprawdę, ja się stąd y, ewakuuję z tej wyspy. Idę se z tej wyspy, nie ma mnie. Do widzenia. <laughs> Normalnie. O, tu jest pan ptaszor. Mano, panie ptaszor, dzień dobry, dzień dobry. Witam pana bardzo serdecznie. Pan dostał ode mnie parę hitów z tego łuku, ale jak widzę, że to było za mało. W sensie, no nie miałem też za dużo strzał, więc jakby logiczne. Chyba możemy w sumie z tej wyspy typowo spadać. Mamy drewna też dość trochę. Więc jakby chyba faktycznie możemy się z tej wyspy ulatniać. Proszę mi tu nie niszczyć tego. Dobra, przydałoby się w takim razie zrobić jeszcze skrzynkę. Przydałoby się zrobić jeszcze skrzynkę. Gdzie były skrzynki? E, skrzynie. Tu mamy, aha, tu mamy jeszcze tą zaawansowaną skrzynię. O. E, jeszcze dwie liny. Dobra, odpadków tu mamy dużo, ale jeszcze liny by mi się przydały. Dobra. Dobra, i mamy tą zaawansowaną skrzynię normalnie. Proszę pa... Ło, ty, to to jest fajne. Dobra. <clears throat> Package'a sobie odpakujmy. Potrafisz flagę, już potrafiłem. <laughs> E, dobra, przydałoby nam się jeszcze zrobić w takim razie broń nową. To byśmy sobie ogarnęli. A, tylko czekaj, bo mi się pić chce. Pić mi się chce, już, już sobie wypiję. Sztabka metali, sztabka metali, to tu są sztabki metali. Dobra, czekaj, czekaj. Tutaj będziemy mieli śrubę. Liny dwie były gdzieś tutaj. Tutaj, dobra. I druga włócznia. Spoko. W takim razie my mamy w którą stronę płynąć? Teraz w sumie nie jestem pewien. Dobra, i my się tu opłyniemy dookoła tej wyspy. Dobra, tu sobie itemy podnoszę normalnie. My se tu opłyniemy.
<clears throat> Tam jest jakaś mała wysepka, ale tam stawać raczej nie mam po co. Dobra, my se tu opływamy tą wysepkę w takim razie. Dobra. I teraz tobie flago, flago, ta flago. Teraz tobie rozkazuję, żebyśmy płynęli tam. Siemanko, panie rekin, dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie. A, dobra, czy coś tu jeszcze w okolicy jest? Nie, ale tu są itemy. Itemy są akurat spoko. Ale tak ciężko to widzę, bo tak trochę wiatru widzę, że nie ma. No trudno. E, dobra, to potrzebujemy se nowe wiosło zrobić w ogóle, tak, tak swoją drogą. E, gdzie były wiosła? Czekaj, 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 czekaj. Tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Wiosło, tu jest wiosło. Y, plastik. Plastik, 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 plastik. Czekaj, yy, plastik. Halo, ja mam plastik? Halo? Plastik? Ja nie mam plastiku w ogóle, tak swoją drogą. A no. No czekaj, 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 czekaj. No nie mam plastiku, ty. Dobra, idziemy spać. Eee, jedzonko, ty jedzonko by się przydało. Czekaj, bośmy tu odkładali jakieś jedzonko, no. Normalnie. O, płynie ta tratwa! Dobra, płynie, super, cieszę się. Tu mamy jeszcze jakiegoś ananasa, to też se zjemy w takim razie, jakieś jeszcze kokosy. W takim razie, myśmy chcieli zrobić jeszcze ten układ scalony, tylko do niego też potrzebujemy plastik, a ja żem wszystkie plastiki gdzieś wykorzystał i to właśnie tak się zastanawiam, kurczę, gdzie? Gdzie i po co w sumie? Mm, dobra, czekaj, tu mamy tą trwale zamontowaną kotwicę. Więc jeden, że nie ma gdzie jej zamontować. A, ale dobra, my se tam porzucamy, se połowimy normalnie. Proszę bardzo, o czekaj, źle. Uziup. Dobra, mamy jeden plastik. A, super, pękło mi. Pękło mi moje rzucadło. A, deska, lina, odpadki, śruba, dobra. E, czekaj, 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 śruby były tu. A, śruba, odpadki, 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 odpadki. Tu są odpadki. E, lina. Pyk, pyk, stwórz, normalnie. Zarąbiaszczo. Nie wiem, gdzie nas ta tratwa chce nieść, szczerze. Nie wiem, gdzie nas co chce nieść, bo trochę nie mamy plastiku. A, ale tak, powiem wam jedno. Z tej wyspy udało nam się dość trochę rzeczy zlutować, więc ja się naprawdę bardzo z tego powodu, kurczę, cieszę, wam powiem, e, że nam się udało faktycznie dość trochę, mówię, zlutować z tej wysepki, bo myślałem, że będzie gorzej, a tak naprawdę wyszło dość spoko. Naprawdę wyszło dość spoko, bardzo się z tego powodu cieszę i w ogóle jakby, jakby było... Dobra, składam ten żagiel, bo nie wiem, nas w ogóle nie chce nieść, a gdzieś nas i tak zaniesie pewnie. A dobra, przydałoby się trochę dobudować, żebyśmy sobie mogli tą kotwicę postawić. Problem jest jeden, że i tak nie mamy za dużo drewna, żeby dobudować, no nie? Mamy drewna i nie mamy plastiku. No właśnie.
To i tak tam to tej dużej kotwicy tu tak nie postawię z tego co widzę zbytnio. Nigdzie na nią miejsca nie ma, tak żeśmy to wszystko tu poustawiali, że tu na nią miejsca nie ma. Normalnie, widzisz? Widzisz to, widzu? A, dobra, w takim razie powiem wam tak. Um, teraz pomiędzy odcinkami postaram się gdzieś faktycznie jakoś fajnie popłynąć czy coś. I myślę, że w następnym odcinku będziemy już się widzieć w jakimś konkretnym miejscu. A póki co bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się serdecznie i pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz suba na kanale, ponieważ lecimy do dziesięciu tysięcy subskrypcji. Dokładnie tak. Trzymajcie się serdecznie, życzę wam miłego dzionka i do zobaczenia na następnych filmach. Do usłyszenia wkrótce i bye bye!